Kurwa nie mam.
Mać.
Dawaj szare ciapulny, jedziemy, kurwa.
Ale szybko było, ty!
Ale Przemek dobry start.
Webera odjebał.
G ma dobry start.
Ale rozjebali, kurwa.
Ale że się wepchnęli we mnie, Junior, kurwa, dał mnie!
kurwa.
Sorry, ktoś się we mnie wjebał.
Dziękuję, dziękuję.
A, o.
Kocham.
Sorry, sorry.
Kurwa!
Uwaga!
Ja pierdolę.
I will, fajnie mnie zamknąłeś.
I will find you!
Sorry.
And I will kill you.
Starałem się utrzymać.
No, pamiętam, jak coś mówiliśmy o softach, tak po pierwszym okrążeniu, kurwa, wykrakaliście śmiecie.
Proste, że tak.
Trzeba Przemka nadchodzić jakoś. Pytanie jak.
Nie, zdaje ci się, po co ci
Ej, ktoś odpadł w ogóle, czy nie? Bo nie zwróciłem uwagi. Wow, toż to hit, kurwa. Ale wiem, że dużo osób jest uszkodzone.
Nie wypowiem się na temat startu. Tabelki za tydzień.
Dokładnie.
Tabelek nie będzie.
<laughs> Tabelkowy nie idzie powiesić. Co? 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 Gówno.
Ilox, jesteś tu?
Gratuluję startu. Gratuluję startu. P. Dla Juniora, który nie wyjebał.
Dzięki.
Ale no w Juniora się też ktoś wpierdolił chyba.
No właśnie, jak prawie wyspinowałem, a ty mnie uratowałeś właśnie. Wielkie dzięki w ogóle.
A nie ma za co. Należy się 200. Co? Co? Co?
Kurwa!
Wypierdalaj. Kara oddania pozycji, wypierdalaj. Co? Co? Co?
Należą się punkty.
Spierdalaj. Ty masz mnie...
Łasy na punkt. No dobra.
Cmoknij mnie w pompkę. Albo dyfuzor.
Dyfuzor.
A mogę, tylko nie wiem, czy to się dobrze dla ciebie skończy.
O, właśnie.
Ogólnie to Kiloxa trochę topa.
Ogólnie to nie wiem, kiedy ktoś mnie wyprzedził, bo byłem 10, jestem 11. Czuję się ojebany na pozycję.
Ale gówno przejeżdżam. Pierwszy zakręt.
No kurwa, elegancko.
Ale gówno, właśnie przejechałem pierwszy zakręt.
Oj, oj, ale zepsułem zakręt.
Nie, ja się boję fajnie elegancko, on był powodem, dla którego się na obydwu wyścigach rozjebałem.
Ja też się boję właśnie, bo on tak tepa. Nie wiem czy ja...
Świetny rename już jestem.
Dobra, za mną jest Adrian, mam dużą stratę. A tam ktoś zjechał.
Stop and go dostałem, Pepega.
Za co?
Ile kurwa? 20% opon po drugim okrążeniu?
Ty kurwa plecie.
<laughs> Za co dostałeś?
Za to, że pojechałem trochę za szeroko w T1 i zaliczyło jakimś cudem kiloksa.
Nie, bo się rozjebiemy, kurwa.
Ajaj! Ajaj!
Ja pierdolę.
Co tu się odjebało?
Kurwa, Kurwa, mędy społeczne.
Co tu się odjebało? Ludzie!
Ja pierdolę.
Ludzie!
Lordzik, ty chuju zajebany, znowu ty kurwa mendo społeczna.
Co ty go tak wyzywasz? Weź go zostaw.
Pulchny, co ty zrobiłeś?
Co tu się odjebało, kurwa?
Pulchny postanowił, że sobie skręcić bandę.
Ja trzy pozycje zyskałem, co tu się kurwa stało?
Pulchny robił cosplay Grosjeana, a co?
A, tak, a,
Ja zrobiłem cosplay Przemka wtedy, kiedy graliśmy na randomach.
W ogóle zastanawia mnie jedna rzecz.
O lol.
Przemek zrobił fastest lap. Czekaj, Przemek, który ty jesteś?
Ja?
Pierwszy.
Pierwszy. Pierwszy.
A, czyli
A nie, drugi. Nie, Co się zepsuło, Lesso jest pierwszy.
Pierwszy jesteś, Przemek.
A, no właśnie, No wiem, on jest pierwszy, u mnie się zjebało, bo mi Przemek był 13.
Nie, ty jesteś pierwszy.
Czyli F1 wylewu dostała.
No, bo u mnie jest Fabian pierwszy, jako ten obecnie.
Oj. Czyżby restart?
No,
I mam 3 minuty
Jaki restart?
Jaki
do niego mam.
Wypierdalaj!
Z powodów problemów technicznych?
Nie, znam problemy techniczne.
Może punkty w końcu jakieś dostanę, spierdalaj!
Nie, wszyscy znają swoje pozycje, spokojnie.
Ale pozycje w tych, w kwalach?
Nie, w wyścigu.
A, to jestem gdzie... A, Przemek nagle jest 10, dobra, czyli na tą...
O, dobra, jestem pierwszy z powrotem.
Czyli na tą tabelę nie ma co patrzeć, bo ona się baguje.
No.
Bo przed chwilą byłem 10, teraz jestem 9, pomimo to, że nikogo nie wyprzedził, ani nie wyminął.
Dobra, tak, oczywiście Weźcie ten, wyślijcie
Screena.
no, na grupę, żeby...
Wąt ode mnie.
O,
Ja pierdolę.
Zmiana gospodarza, nice.
To co, restart?
Nie, no nie ma.
Pierdalaj!
Jedziemy.
Nie, ja odpadłem, nie?
Jebało.
Ja miałem DNF-a.
Pulchny odpadł, więc zrobi Alt F4.
Aż nawet jestem w stanie zrobić tabelki jutro.
<laughs>
Szybka poprawa humoru.
Patrz, szybko poszło, nie?
Oby więcej takich. O, jestem dobra. Szercio, źle ci nie życzę, ale no dzięki.
Ale no, zgiń. Przepadnij.
Nie, bo w sensie Szercia lekko wyspinowało.
O, Przemek, tracę do ciebie 4 minuty i 48 sekund.
No, no co to ma być?
A ja do Kiloxa 4 minuty.
Kurwa!
4 minuty.
Karma!
Proszę, dostałem kurwa punkty!
Co się stało?
Kurwa, pokażę ci to na nagraniu, przecież rozjebie chyba kogoś.
Mam nagranie.
Jak to fajnie elegancko, to ja go zajebie.
Yep, thanks.
Zajebie cwela, kurwa!
Kurwa,
O, jak ja się cieszę, że nagrywam z głosem.
Jaka to jest kurwa menda pospolita, żeby się kurwa powiesił w święta. Kurwa cwelu pierdolony.
Ale spokojnie, to jest tylko gra.
Ale kurwa, pokażę ci na nagraniu, co on odjebał.
Ale tabela się mega buguje, ja wam powiem.
Tak.
Co ty kurwa nie powiesz? Ty ile A, dwie osoby odpadły, nice. Fabian, pretty good job so far.
A co, odpadłeś czy co?
Tak, przez jebanego fajnie elegancko, pierdolę. No nie jadę za tydzień.
Mam skargę na niego. Tak coś, jak coś.
No to ty też masz, Fabian, skargę i już.
Chyba Fabian wyszedł z Discorda.
Chyba tak.
Ale kurwa mać, chciałem go wyprzedzić, wyjechał. Nie.
Pierwszy, kurwa! Zajebiście.
Aż mi się kurwa Discord z wrażenia zamknął.
Ten Fabian, no to i ktoś tam mówi, że ma skargę, no to ty też złóż skargę i tyle, no.
Nie, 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 nie. O, skrzydło straciłem.
Ale Lesiu potwierdzi to. Chciałem wyprzedzić. Chciałem wyprzedzić.
No kurwa, ale mam to na nagraniu.
Ja też.
Kurwa, chłop co zepchnął chłopa w bandę, kurwa, ten idiota się odbił od bandy i wyjechał kurwa na środek toru i zajebałem w niego, bo w Ghosta kurwa nie przeszedł.
Chłop co robi, kurwa?
No kurwa, szanujmy się.
Ale nie. Wyjechał poza tor, chciałem go wyprzedzić, a on jeszcze mnie wypchał. I przez to się rozbił.
No to swoją drogą.
Ja pierdolę. Ludzie, to jest tylko gierka.
Ale kurwa, chłopie, jak przez tą samą osobę na trzecim wyścigu się rozpierdalasz.
No.
Kurwa, w Belgii Danona wyspinowało przez fajnie elegancko. We Francji rozjebał mnie fajnie elegancko, bo mnie w bandy wpierdolił. Teraz kto? Fajnie elegancko, bo kurwa na środek toru wyjechał kretyn.
Ale spokojnie!
Ale to zjebło, kurwa.
Appreciate Lordzik.
Aż to tutaj, kurwa.
Siema, MG.
Ja pierdolę. <laughs>
Czyli szpaku
Ja stop and go będę odwoływał się. Bo to jest śmieszne.
Nie, nie będzie odwołania, nie.
Nie ma odwoływania się.
Nie.
Ja pierdolę.
Nie.
Ja pierdolę!
Czemu są to dwie?
Zaś kurwa to samo.
Dobra,
AMG, ja liczę na fajną walkę, a nie rozwalenie się, mam nadzieję.
Ja odpadłem. I lose, I lose, ja odpadłem.
Pulchny chyba poszedł sobie też. Z Discorda.
Kurwa.
Nie, jest na Discordzie, ale go nie ma.
A.
Znaczy, a nie, czekaj, jest? Nie ma? A, nie ma go. A nie, jest, tylko jest wyciszony.
Don, czy
Ile ludzi odpadło?
No i co?
ty myślisz, że ja gram w F1 od wczoraj?
Kolejne?
To nie, robimy restart czy nie?
Ej, to są egoistyczne czy normalne? Halo, panie.
Normalne.
Normalne, zawsze są normalne.
O, odpal streama, bo aż mnie chuj strzeli.
Znaczy ja powiem tyle, że Pulchny zepsuł, bo nie wiem po co wyłączył F1, bo teraz ciągle pisze zmiana gospodarza.
No tak.
No i teraz się tabela po prostu psuje.
No.
Znaczy tabela, no tak, w sumie tabela.
Pierdolę, Idę do was spróbować dołączyć i se pooglądać.
Ogólnie F1 się psuje. Przez to.
A, nie mogę, nice.
Mogę ci zaraz stream, a sobie streama ci teraz odpalę, jak chcesz.
No to zajebie, kurwa. Ale czy ile osób się rozbiło?
Nie wiem, 3 albo 4.
Nie, U mnie
Właśnie. Jest kurwa jest pulchny.
Tylko wiesz, że to 4 osoby mają na pierwszym okrążeniu się rozbić.
Na pierwszym okrążeniu.
Tak, zapomniałem cichej. A to jest kurwa szóste, nice.
Ogólnie ciekawie, bo nie mogłem wyłączyć pit limitera, przez co Lordzik wjechał mi w tył i mnie wyrzucił w powietrze.
A ty żyjesz czy nie?
Żyję.
To po wyścigu ci pokażę, że coś odpierdoliło.
Czy jakbym chciał przeprosić Lordzika, jeżeli stracił skrzydło, bo wiem, że jest ten, ale jest wyciszony.
Zajebie tego cela.
W ogóle, który ja jestem, bo już sam nie wiem.
To jest dobre
Ja też.
Dobre pytanie.
pytanie.
Czekaj.
Któryś kurwa na pewno, umówmy się.
No mi pokazuje, że jestem pierwszy.
Ja jestem pierwszy.
Nie, ja jestem pierwszy, bo ja mam jeden odwrócenie strategii.
A, bo ty jedziesz na odwróconej. To jest teraz pierwszy Danon, ja jestem drugi w takim wypadku.
Tak. Ty jesteś... Tak.
Potem
Trzeci będzie Kilox.
Albo AMG. I Oni tam walczyli, znaczy nie wiem.
Nie, bo za mną jest Kilox.
jak to tam wygląda.
Ale za mną jest Kilox jedzie.
A, dobra.
Okej,
Za Kiloxem jest AMG.
Okej, potem jest Adrian.
No, bo, o.
Ja jestem chyba szósty,
A który ja jestem?
ale pewny nie jestem.
Szczerze, na razie jesteś drugi u mnie.
U mnie też.
No u mnie to ja jestem pierwszy.
No ja też jestem pierwszy, dobra.
Ja jestem pierwszy.
Ja jestem pierwszy, Borgumio.
Dobra.
Pierdolę.
Dobra, się okaże.
Dokładnie.
O!
O, w końcu.
Ogarnął się serwer.
W końcu.
Kurwa, jak wyszedłem, no ja pierdolę.
O, czwarty jednak.
Nawet mnie chuj strzeli, naprawdę.
Kurwa.
Co, jestem trzeci?
A ja pierwszy?
Co?
Czemu Ridem jest trzeci?
Nie patrzcie na tabelę, nie patrzcie na tabelę. Bo tabela nie wie, co się obecnie dzieje.
Tabela została wylewu, jak cała ta zjebana gra.
Nie! No to są jaja! To są jaja!
Co? O.
Ja też to, że fajnie elegancko jeszcze jest na wylewie, kurwa.
O, o, o! Coś się ogarnęło, jestem za Danonem przed Exo.
To są jaja po prostu.
A nie.
U mnie nadal jesteś Exo jest drugi.
No dokładnie.
Ale podobno czterech się rozjebało.
Potem jest Rename.
No ale to na pierwszym okrążeniu czterech.
Musi.
No ale no kurwa.
Ile się już pół stawki rozjebało?
No.
To teraz
Kurwa, żart pierdolony.
To chuj, restart.
Jaki restart? Chyba cię coś boli.
Nie, nie o to mi chodzi, po prostu kurwa mnie wkurwił ten chłop.
No mnie też.
Kurwa!
I śmiecie.
Jak ja się nagrywam, to się
Wszystko okej?
No bo, ale kurwa, ten sam chłop mi trzeci wyścig psuje, kurwa!
nagrywam z dźwiękiem.
Ile się spędza w boksie czasu, taka propos?
A że z pół minuty max.
Około 20 sekund.
A żebyś się kurwa w święta powiesił, cwelu jebany.
Aha, jestem...
Żebyś kurwa się dowiedział, że jesteś adoptowany.
Ale trigger.
Pierdalaj, co?
Nie, Jezus.
Dobra, chyba się naprawiło.
Nie, dobra, sorry.
Dono pierwszy,
No.
Tak, naprawiło się.
Przemek drugi, AMG trzeci, Adrian
Sorry, Exo.
Nie, Kilox
Kierowca
czwarty.
jest trzeci.
startował.
Nie, Kilax trzeci, Kilax trzeci.
AMG czwarty jest.
Nie no, coś mi tu nie pasuje, widzowie.
Kurwa!
Oj, jak poleciał!
Się zjebało i nie działa, kto się rozjebał? A, Junior?
Piąty jest Adrian prawdopodobnie, z AMG walczy.
Się ciesz, bo ja poleciałem w bandę, tak.
Junior, ty żyjesz czy nie?
Byłoby miło, jakby AMG potwierdzić, czy coś.
Przeżył, przeżył.
No jakiś dyryny jest za mną.
No czyli Adrian, Adrian, Adrian.
Adrian. Ale on jest Ale on jest na prostej startowej.
Dobra, czyli Adrian jest piąty. No, AMG u mnie pokazuje, że jedzie przed nim.
No tak, jadę przed nim.
No.
No. Czyli piąty jest Adrian.
Tak.
Kto jest za Adrianem? To jest pytanie za 100 punktów.
Chyba... nie. Rename jest siódmy.
Exo i Rename, tak? Zostali w takim wypadku.
Dobra, w dupie z tym śmiesznym wyścigiem.
Tak, Exo i Rename zostali.
Czekaj, to... Co za mnie teraz chyba kurwa ja robisz? Że GeForce Experience został wylewu.
Co, nie nagrało ci?
Kurwa, no nie zdziwię się, ale zajebie tego człowieka, naprawdę kurwa.
Lesiu, mam dobre
Co?
Lesiu.
Zamknij to.
mam nagranie chyba, jak ty się w niego władujesz.
Dobra.
No spokojnie, więc jak coś to no.
Znaczy, nawet mi nie o to chodzi, po prostu ja bym chciał kurwa zobaczyć to, jak on to odjebał. To jest kurwa hit.
Toż to hit.
Może być...
Znaczy, po pierwsze co ja bym zrobił, to ja bym zlinczował Pulchnego za to, że wyszedł.
Ja bym zlinczował...
O, ledwo.
A, to by wyjaśniało o wiele, kurwa. Klikasz Alt F9, żeby ci skończył nagrywanie, chuj ci w dupę, nie zakończyć nagrywania.
Bo musisz w F1 być, żeby ten...
Ale byłem we F1.
No to nie wiem. Pada on.
Siema, siema.
O, dobra, mam to, co się tu odjebało.
Znaczy, ja z sobą nie walczę, ja prędzej z AMG mogę walczyć. O trzecie miejsce.
Ja pierdolę. Jak się któryś z was rozjebie albo skończy wyścig, to chodźcie na streama.
Nawet nie kracz.
<laughs> Spokojnie, ty tam przynajmniej będziesz miał P1.
Od razu lepiej.
<laughs> Hashtag ban, fajnie elegancko.
Grzeczny Fabian.
Hashtag Fabian Wróżbita Maciej.
Tak.
Pierdalaj, kurwa. A, ja się nie odzywam, kurwa, naprawdę.
Powtarzasz się, powiem ci.
Wiem. Bo jestem hipokrytą, co? Nic.
Kto prowadzi w wyścigu?
Ja Przemkę.
Przemek.
Ten Przemek.
Jezu, ja się boję wyprzedzać Red Bulli, naprawdę, to jest...
To jebnij w niego, to nie będziesz się bał, on się będzie bał ciebie wtedy.
Proste, że tak. Tak to działa właśnie.
Można i tak.
This is how mafia work.
Dobra.
<laughs> Nie będziesz miał wrogów, jeżeli każdy się ciebie będzie bał.
O.
Pamiętaj, jeżeli cię będzie chciał Jeżeli ci będzie
Sorry, ci opuścił sesję gry.
Tak.
chciał wyprzedzić i to mu wypierdala aż daje w bombę na pierwszym zakręcie.
Dobra, lecę, nara.
Nara, widzowie.
Dobra.
Nara.
Na razie.
Kurde, czy ja AMG dogonię i wyprzedzę? To jest pytanie.
Junior, chodź na chwilę na streama. Nie.
Co? Powtórz?
Patrz. Chodź na chwilę do mnie na streama.
Jak ja jadę przecież.
A, dobra, cicho. Dobra, <laughs> nieważne, myślałem, że się rozjebałeś.
To gdzie się zgubił Junior? Na której ty jesteś pozycji?
Ósmej, ale tak,
Dokładnie. A, tam jest.
fajnie elegancko się wjechał, nie, on mnie wypchał, bo wyjechał poza tor jeszcze gość, zamiast mnie puścić, to się wjechał we mnie, poleciałem na bandę i musiałem zjechać od razu do.
Ja się czekaj, idę sobie obczaić tą sytuację, bo widziałem tylko, że przede mną była alfa. No dobra, przede mną byłeś ty.
Ale nie przecież widział, jak on wyjeżdża poza tor.
Bo ja też skargę mam właśnie na niego przy okazji, no to...
Double. On jedzie, tak a propos?
Kto?
Fajnie.
No, fajnie elegancko.
Jak idzie?
Nie, raczej nie.
O to dobrze. Bo
Bo jadę ja, Kilox, AMG, a
Dobrze, że aż mi GeForce Experience nie nagrał tego, jak drę pizdę. Bo żebym...
Ej, może ktoś sprawdzić, czy AMG ma jakieś kary? Ktoś to jest w poczekalni, a nie jedzie?
Ja mam 3 sekundy.
chyba nie ma nikogo w poczekaniu.
Nie ma takiej osoby, kurwa.
A, ale powiedział, że ma 3 sekundy.
A, dobra, dobra.
A to możesz...
Dobra, dzięki.
Czyli toru jesteś przed nim.
A wiesz, że możesz... Wiesz, że możesz sobie sam zobaczyć, Dano.
Tak, ale
No.
Tak, bym musiał być autem.
wtedy dużo tracę.
Nie, kierowca przed tobą i ci mówi, czy mam kary.
No właśnie.
No.
O.
O, no w sumie można i tak.
Ogólnie Pulchny jest sprawa, jak dobrze, że przyszedłeś.
No.
Jesteś linczowany za to, że wyszedłeś z F1.
No.
Linczowany to jest kurwa fajnie elegancko, cwel jebany.
Plus jeden.
A co zrobiłem?
To też.
Jakiego?
Co? Przez 5 okrążeń nie wiedziało, F1 nie wiedziało, co się dzieje.
Aha.
Bo robiło zmianę gospodarza.
I ja prowadziłem wyścig, więc no.
No. I ja zjechałem do pit stopu i nie mogłem wyłączyć tego pit limitera przez to i ten Lordzik mnie podbił w górę nagle.
Jakby do tej pory jak...
Znaczy to była głównie... <laughs> No kurwa fajnie się bawić, ja tylko tyle chciałem powiedzieć. Dano, na tej prostej bierzesz cwela.
Znaczy...
A nie, czemu ja go wyzywam?
Biorę.
No offense.
Jakby nie no, do tej pory w poprzednim sezonie jak wychodziłem z każdego wyścigu po tym jak odpadłem, to... No w ogóle się tak nie działo, nigdy się tak nie działo, nie?
No to teraz przez 5 okrążeń była zmiana gospodarzy.
No to nie, no dobra, to następnym razem nie będę wychodził po prostu.
Wylew F1.
Dobrze, że mi powiedzieliście po prostu, no.
Pulchny, mam skargę na fajnie elegancko
No.
Plus jeden!
i...
Jest nagrane?
Tak.
Tak.
No to posiedzimy i porozmawiamy.
No to weźcie już sobie zacznijcie z Pulchnym. W
No.
No.
sumie.
Jeden.
Tylko że ja dołączę potem.
Jak Pulchny jedzie. No.
Jak ja potem dopiero pokażę.
No, no, no. Ale może już ten, pokazać Fabian.
Okej, no to pokazuj, mordo.
Patrz, chodź tu na streama, bo to co się odjebało, patrz. Masz tu taki fajny wyścig. Jakbyś wiedział, chodzi głównie o startu mety. W skrócie chodzi o to, że fajnie elegancko po pierwsze wyjebał Juniora w bandy i wyjechał na środek toru, przez co nie miałem jak go uniknąć, on się rozjebałem. Patrz.
Pragnę dodać, że przez niego spadłem na ostatnie miejsce.
Jeszcze raz. Czekaj, jeszcze raz.
W sensie ja się chyba w idealnym momencie odwróciłem, jak on to zrobił, ale było u Juniora będzie to widać.
Tak.
Patrz.
Juniora.
Ogólnie Junior.
Tu się Junior chce zjechać do pitu, on
Juniora.
Junior.
skręca.
Nie.
Junior.
A, dobra, się idealnie odwróciłem i patrz, wyjechał na środek, nie miałem jak go uniknąć nawet.
A nie. Znaczy, ale to akurat wiesz, to było zderzenie, nie?
Znaczy, no wiem, to tak, ale...
Jakby fajnie nie miał co zrobić, ale myślę, że to Junior zawinił jakby i mało.
Wiem, ale w sensie...
Jakby Junior...
Jak ja?
No, czekaj, kto był po prawej, a kto był po lewej?
Imo.
Po prawej był... Chuj wie, kto nie pamięta, czekaj.
Alfa to jest Junior. Williams to jest fajnie.
No tak, wiem, że ten, to ja wiem, ale czekaj. Po prawej jest Junior, ale tutaj zaraz jest Junior po lewej.
Aha. No to, a z tego co widzę, to i mam rozumieć, to fajnie elegancko chciał zjechać do boksu, tak?
A chuj wie, co chciał zrobić.
No bo tak to wyglądało, bo jeżeli chciał zjechać do boksu, I ściągał ze sobą juniora, no to tak trochę chamsko.
No.
<laughs> I tak trochę kara.
Bo ja mam w to wyjebane. No za mnie nie musi dawać kary, no bo po prostu ja nie wyrobiłem się przed nim, ale no to co on juniorowi odjebał, no to trochę chujnia.
No, trochę.
Ogólnie mam pytanie do ciebie, Półczny, ty dostałeś strzała tam na tym drugim okrążeniu ode mnie, czy co?
Nie!
A, dobra.
Ja zrobiłem twój cosplay, jak graliśmy wtedy z randomami.
A, rozumiem, szanuję.
<laughs> Pokczampy.
Znaczy trochę ten, bo zobaczyłem, może zaraz stwierdziłem, że ten, trzecie okrążenie, jeżeli utrzymam ciebie ten, jeżeli ciebie utrzymam no wiesz, na sekundę mniej więcej,
No.
To na prosmeta cię wyprzedzę, nie, przez DRS-a. Bo jednak miałem lepszego setupa na prostą, nie?
Kierowca przed tobą.
Cię doganiałem bardzo.
No, Ja mam skrzydło 4-6, więc wiesz.
No, więc no i dużo ciebie nadganiałem, więc postanowiłem, że trochę przeforsuję, żeby mieć potem spokojny wyścig. No i mnie zarzuciło. A nie pamiętam, kiedy ostatni raz mnie zarzuciło na to zakręcie, tak by the way.
A ja mam ten sam setup co Przemek, by the way.
No i to się szanuje.
Czyżby było trzecie podium pod rząd?
Czyżby wreszcie miał wina?
Czyżby spierdalaj? <laughs> Czyżby trzeci wyścig z trzech, na którym nie mam punktów?
I nie dojeżdżasz go, bo ktoś cię rozwala?
Ta sama osoba?
Ale Dono tutaj ładnie sobie wykorzystujesz normalne
Nie, rozwalił cię
Ale fajnie elegancko koło przyczynną tego wypadku, kurwa, wtedy.
zakręty.
Nic nie widziałeś. Nie, to, nie,
Wszystko, to wszystko stary widzę cały czas. Ty tak super sobie wszędzie wyjeżdżasz. Nie bo wszędzie wyjeżdżasz i to jest bez sensu.
Zgłoś go, zgłoś go za częste wyjazdy. Zgłoś go za częste wyjazdy.
No.
Gdzie wyjeżdżam? Tylko na tym pierwszym w sumie.
O, dziękuję bardzo, mamy już do zgłoszenia kolegę.
Dobra.
<laughs> Ha, ha!
Jeszcze przyznał się, że często wyjeżdża.
Nie, nie. Dobra.
Pokczampowo.
No trudno, nie będę miał 26 punktów, ale 25 też przygarnę.
A, fasoslapa ci ukradę, widzisz?
No.
Opłacało się odwrócone.
No nie wiem, ja tam wolę wina niż to, żebym był na przykład P2 i miał fastest lapa.
No to też prawda.
P3, nie obrażaj go, ani nie schlebiaj.
A ja chcę powiedzieć tyle, że gdybym nie dostał ciosa na pierwszym okrążeniu, to był tam z wami i walczył o podium.
A ja chciałem powiedzieć...
Według mnie powinny być po prostu rygorystyczne, nie wiem dlaczego nie są.
Nie, w sensie...
Tak. To wtedy każdy by się bał wyjechać, a tak to
Rygorystyczne są zbyt rygorystyczne.
Nie.
Niby tak.
ktoś sobie znajdzie lukę i będzie 2 sekundy szybciej na okrążenie, ponieważ sobie znalazł miejsce do wyjeżdżania.
Niby tak, ale te rygorystyczne są zbyt rygorystyczne, one czasami przesadzają.
Dobra, ale
Nie.
Tak.
Dosyć mocno przesadzają.
Nie przesadzają.
dosyć mocno przesadzają.
Wyjedziesz czterema koła, to masz unieważnione, nic dziwnego.
Czasami wyjedziesz połową około masz unieważnienie.
AMG na robocie, to nie jest 2020, to jest 2018.
W ogóle kolejne P7 będzie, chyba.
Ja no P8 masz.
P8 masz, chyba że Rinem ma jakieś kary.
Ale... Tak, 21 sekund ma kary aż.
Ile?
Co?
O!
21.
Za co? Co on kurwa zadjebał?
Właśnie nie wiem.
Pewnie za ścinanie.
Tak.
Wejdź ktoś do tego do tego dyrektora wyścigu.
Właśnie sprawdzam. Incydenty. Rename, ścinanie zakrętów 3 sekundy.
Ile była ten przejechał?
Liczne ostrzeżenia, rename 3 sekundy kolejne.
Okrążeń?
P7! Jest!
Było ile